Siemanko, siemanko, to ponownie ja, Adrian Franc, ekipa R-Style i dzisiaj kolejny filmik z cyklu 3 triki w jedną minutę. Mam nadzieję, że te z poprzedniego odcinka poszły Wam gładko, dlatego podnosimy poprzeczkę. No i cóż, bierzemy piłę, subskrybujemy, zaczynamy. Bang! Na pierwszy ogień idzie heel cross, czyli połączenie out crossovera z odbiciem piłki piętką i dokładnie tak zabieramy się do tego triku. Pamiętajcie jednak, że ruch do crossovera nie robimy z biodra, tylko w kolanie. Tego triku warto na początek uczyć się odbijając piłkę od ziemi. Trik numer 2 to trik, do którego bezwzględnie będziemy potrzebować umiejętności trzymania piłki na karku. Reszta to tylko wyprostowanie ciała i zblokowanie piłki w kostkach tyłem. Podbicie piłki z ziemi do góry do żonglerki. Sprawdzajcie. Właśnie trik numer 3, czyli nabicie piłki piętą dużego palca i wybicie jej do góry. No i co? Zdążyliśmy. 3 triki w jedną minutę. Napiszcie w komentarzu, który trik podobał Wam się najbardziej. No i oczywiście subskrybujcie nasz kanał, bo niebawem widzimy się w kolejnym filmiku instruktażowym. Ekipa R-Style, Adrian Franc. Do zobaczenia.